Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Jak za pomocą mokrego palca można określić kierunek wiatru? No to zacznijmy od tego, jak to w ogóle wygląda. Bierzemy nasz palec, obojętnie z której ręki, i go moczymy. Czy to w wodzie, czy go zwilżamy po prostu naszą śliną. Ważne jest to, aby nasz palec był z każdej strony zwilżony lub też mokry. Wystawiamy nasz palec na zewnątrz, jeżeli jesteśmy w mieszkaniu, no albo po prostu przed siebie, jeżeli jesteśmy na dworze, tak abyśmy my nie zasłaniali kierunku wiatru. Dlatego zawsze go podnosimy nad siebie. I teraz miejsce, w którym poczujemy lekki chłód, wskazuje nam kierunek wiatru. A teraz tak bardziej fizyczniej, dlaczego tak się dzieje? Mamy tutaj do czynienia z parowaniem ciał. Nasz palec wystawiony na wiatr będzie nam szybciej parował od strony, z której wieje wiatr. Dlaczego czujemy ten chłód? Ponieważ podczas parowania ciecz popiera energię z palca. Ok? I to koniec zjawiska fizycznego. A my po prostu czujemy wtedy lekki chłód. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.